Dobra, zobaczmy sobie um, jego energię do ciebie. Twoja energia. Hmm. On jest przepełniony w ogóle jakimiś takimi dużymi emocjami. Dużo w ogóle w nim teraz jest na poziomie właśnie emocji. Dużo praktycznie się w nim dzieje. To jest też nie do końca takie opanowane dla niego, bo to pokazuje się mężczyzna, który lubi mieć kontrolę nad swoimi emocjami i często ich właśnie nie dopuszcza do siebie. Natomiast się pokazujesz jako ktoś, kto być może ma czegoś dosyć. Tak jakby po prostu tobie już może też jest wszystko jedno. Zastanawiasz się po prostu, czy nie iść po prostu w cholerę, że tak powiem. Myślisz o jakimś może zakończeniu, może o jakichś takich próbach, żeby w jakiś sposób, nie wiem, jakąś taką prawdę wyciągnąć z niego. I pomimo, że gdzieś ta intuicja ci mówi, jaka jest e, faktycznie prawda, e, ty nie do końca ją akceptujesz, bo chciałabyś po prostu, żeby on ci to w jakiś sposób e, powiedział. Zobaczymy waszą przyszłość. Tutaj być może dużo się rzeczy wydarzyło między wami, dużo padło słów, natomiast e, oboje żyjecie trochę w takiej iluzji, e, trochę takie to jest naciągane i pomimo, że być może jest ten potencjał, to z jakiegoś po prostu powodu tutaj e, ta relacja nie idzie w ogóle do przodu. Ty jesteś w takiej energii właśnie, że co ma, co, co będzie, um, co ma być, to będzie. Nie wymuszasz już niczego. Czy powiedzmy, jeśli tutaj nie doszło do jakiegoś spotkania między wami, to powiem ci, że um, on ci na razie nie będzie nic proponował. On tak jakby pokazuje się, że jest totalnie, um, totalnie po prostu na jakimś wycofaniu. Zobacz. Schował się po prostu w swojej samotni i nie dopuszcza do siebie niczego. Pomimo, że ten kontakt między wami może być, nie jest może urwany, ale Ale ty po prostu się zastanawiasz, e, czy, czy nie zostawić tego i nie iść po prostu w innym kierunku, być może w kierunku samorozwoju, e, bo masz tutaj po prostu jakąś taką ważną rzecz na głowie do zrobienia. O, było akurat trzy trzy trzy. Ty jesteś teraz też w takiej energii, że zastanawiasz się nad nim, nad jego zachowaniem, e, jakie on kroki dalsze podejmie. Natomiast em, powiem ci, że może dojść tutaj po prostu do zranienia. I to dosyć takiego... Myślę, że to w gruncie rzeczy to, to jest też samo oszukiwanie siebie. E, czy po prostu iść w tą relację, czy zostawić to, bo to już jest, to już tak jakby trwa jakiś e, czas, że tak powiem. Bo to pokazuje się, że może dojść właśnie do tego zranienia i no jakaś prawda tutaj wyjdzie na jaw. Myślę, że trochę się odsunęliście od siebie i tutaj jest twoje odejście. Czyli po prostu tak jakby wyczuwałaś, że coś tutaj jest nie tak, ale ta relacja się pokazuje, że on może też mieć jakieś opcje i ty nie jesteś jedyną opcją, ale być może on może mieć też takie, on może być taką osobą, że on lubi mieć kilka opcji naraz i, i on może ci pięknie mówić, opowiadać ci po prostu super rzeczy, pokazywać się, jaki to nie jest e, fajny, atrakcyjny facet. Natomiast no tutaj się, zobacz, pokazuje inna kobieta. Generalnie tutaj się trzy kobiety pokazały. E, królowa mieczy, królowa, królowa kielichów i królowa buław. Także ty już się nie dasz więcej zranić. Um, pójdziesz po prostu w zupełnie coś innego. Myślę, że bardziej tutaj się skupisz na swojej karierze i zobaczmy jeszcze. No tak. To jest on i on będzie żałował. Za jakiś czas będzie żałował swojego zachowania.
Być może to już będzie za późno, bo gdzieś dojdziesz do siebie i do tego, do, do takiego zrozumienia, że znowu straciłaś e, czas na nieodpowiednią osobę. Pomimo, że chciałaś wierzyć, że ta osoba jest odpowiednia dla ciebie. Ale tutaj się poka- pokazuje nowe, nowy początek i jakieś uwolnienie oraz spełnienie. Także jeśli potrzebujesz czytania prywatnego, to zapraszam Cię pod numer telefonu, który mam w profilu, lub po prostu tutaj do wysłania wiadomości. I skomentuj mój film, podaj go dalej i zaobserwuj mnie.